Poseł Artur Ostrowski, Sojusz Lewicy.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie. Pierwszy problem dotyczy Tomaszowa Mazowieckiego, a konkretnie modernizacji dwóch linii kolejowych. To jest linia numer dwadzieścia dwa Tomaszów Mazowiecki-Radom i druga linia kolejowa, linia numer dwadzieścia pięć Łódź Kaliska-Dębica, właśnie poprzez Tomaszów Mazowiecki. I te linie kolejowe posiadają status linii państwowych, takich strategicznych. Państwo powinno zająć się tymi właśnie liniami kolejowymi, tak istotnymi dla rozwoju całego regionu, a przede wszystkim dla Tomaszowa Mazowieckiego, dla jego mieszkańców. Teraz jest taka sytuacja, że, że ze względu na zły stan torowisk nie mogą przez Tomaszów Mazowiecki, przez tę linię przejeżdżać pociągi pospieszne. To jest w interesie również mieszkańców Radomia, którzy wielokrotnie zwracali się do ministerstwa w tej sprawie. No, trzeba się tymi liniami kolejowymi zająć i je zmodernizować. Drugi problem też dotyczy Tomaszowa Mazowieckiego, ale też i miasta Sulejowa. Właśnie Zalew Sulejowski kończy czterdzieści lat. I czy wreszcie w dwa tysiące czternastym roku znajdą się odpowiednie środki w budżecie państwa, aby dokonać rekultywacji Zalewu Sulejowskiego i oczyścić go wreszcie po tych czterdziestu latach, tak żeby on był dostępny dla turystów, dostępny dla tych wszystkich, którzy chcą korzystać właśnie z tego zbiornika. I trzecie pytanie dotyczące infrastruktury. Kiedy wreszcie rząd, kiedy wreszcie ministerstwo rozpocznie, rozpocznie budowę trasy S dwanaście na tym odcinku od Piotrkowa Trybunalskiego do Radomia? Bo to już trwa wiele, wiele lat i wreszcie trzeba rozpocząć pracę i wybudować ten odcinek trasy ekspresowej numer dwa, numer dwanaście. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi. Pani poseł Gabriela.